Cześć wszystkim, ja jestem Luka, to jest kolejny odcinek z gry Heavy Rain. Gramy na PlayStation cztery oczywiście.
Ile to może jeszcze potrwać?
No, zaraz powinien skończyć.
Fajna zabawka.
Charlene, wychodzę, potem przejrzę raporty. Odwołaj wszystkie popołudniowe spotkania.
Dobrze. A, panie kapitanie, jest tu agent Norman Jaden z F B I.
A no tak, Jaden. Oczekiwaliśmy pana przybycia. Trochę się śpieszę. Może pan pójść ze mną, porozmawiamy po drodze.
Tak, oczywiście. Chciałbym się zorientować w sytuacji, zanim zaczniemy, ale to chyba niezbyt dobry moment.
Nie, może być teraz. Z tym, że mam konferencję prasową. Odbywają się codziennie. Proszę mi wierzyć, czasem nie wiadomo, co im powiedzieć. Na szczęście dziś mamy coś nowego. Poznał pan porucznika Blake'a?
Tak, spotkałem go rano.
Działa według własnych metod, ale to dobre glina, na pewno się dogadacie. A może umie pan wiązać krawat?
No tak.
Będę szczery, poradzilibyśmy sobie bez pomocy F B I, ale prasa nie daje nam spokoju. Sprawa zabójcy z origami zupełnie nas zaskoczyła, a teraz wszyscy o niej mówią. W tym kraju są setki zabójców, ale nam trafił się naprawdę wyjątkowy cudak. Zostawia kwiaty i figurki origami. I bądź tu mądry. I nagle zbiega się prasa. I my stajemy się najciekawszym miejscem na ziemi.
Mam za zadanie aresztować mordercę. Z całym szacunkiem, sir, ale reszta to już nie moja sprawa.
E, nie. Oczywiście, że nie. Ja tylko proszę o wyraźne postępy. I to szybko. Prasa chce złapania sprawcy, a my musimy jak najszybciej podać im go na talerzu. Hmm. Nieźle. Niezastąpiona Charlene pokaże panu gabinet. A jeśli to pana interesuje, to zapraszam na konferencję prasową. Rozezna się pan trochę w tutejszym klimacie politycznym.
Dziękuję panu.
Witaj w klubie, Jaden.
Dobra, pójdźmy sobie na tą salę konferencyjną. To chyba tam.
Dzisiaj o godzinie szóstej trzydzieści na nieużytkach w dzielnicy East End po pięciu dniach od zaginięcia znaleziono ciało młodego Jeremiego Bowlesa. Na jutro zaplanowano przeprowadzenie sekcji zwłok mającej na celu ustalenie dokładnej przyczyny śmierci. Ale według wstępnych oględzin jest to utonięcie. Stan, w jakim znaleziono ciało, wskazuje na działanie zabójcy z origami. Śledztwo powinno potwierdzić to w ciągu najbliższych dni. Policja prowadzi bezustanne poszukiwania, żeby jak najszybciej schwytać mordercę. Proszę o pytania. Słucham.
Postępowanie z ciałem ofiary wskazuje na zabójcę z origami? Co to znaczy?
W dłoni ofiary znaleziono figurkę origami, a na jego piersi leżała orchidea. Twarz umazano błotem, jednak nie odnotowano śladów stosowania przemocy. Proszę.
Zabójcy zwanego Zodiakiem nigdy nie złapano. Może ta sprawa też pozostanie nierozwiązana.
Według mnie to mało prawdopodobne. W chwili obecnej zabójca sądzi, że jest bezkarny, ale w końcu popełni jakiś błąd, a wtedy my go złapiemy. Tak?
Czy zabójca zostawił jakiś list? Żądanie okupu albo cokolwiek, co pomogłoby zrozumieć jego motywy?
Nie. Nie kontaktował się, a motywów jego działania musimy szukać w dokonanych przez niego morderstwach. Tak? Proszę o pytanie.
Niektórzy twierdzą, że policja zbyt długo zwlekała z podjęciem sprawy morderstw, ponieważ ofiary pochodziły z biedniejszych części miasta. Jak pan to skomentuje?
Nonsens. Policja nie dokonuje podziału ofiar na podstawie ich statusu społecznego. To prawda, że zabójca zdaje się wybierać ofiary pochodzące z biedniejszych części miasta. To, co utrudnia śledztwo w tych rejonach, to wysoki wskaźnik przestępczości.
Jeszcze kilka pytań? Tak?
Podobno F B I przysłała do pomocy przy śledztwie jednego ze swoich kryminologów. Czy to prawda?
Jest pan dobrze poinformowany. Tak, poprosiliśmy F B I o przydzielenie profilującego, który pomógłby nam w śledztwie. Chcieliśmy ogłosić to w najbliższych dniach, ale widzę, że to już niepotrzebne.
Według niektórych źródeł ratusz wywierał naciski na policję, żeby unikać wzmianek o seryjnym zabójcy z obawy, że mogłoby to zaszkodzić trwającej kampanii wyborczej burmistrza. Zechce pan to skomentować?
Bezpodstawne domysły. Burmistrz ani razu nie ingerował w tok śledztwa. Oczywiście poza udzieleniem policji pomocy i wsparcia. Dziękuję za pytania.
Jeszcze tylko jedno pytanie. Ostatnie pytanie.
Kapitanie Perry, jeszcze jedno pytanie!
Okej. Skoro już wszystko wiemy, to idziemy do tego naszego biura. No co tu jest? Przesłuchanie. Pokój przesłuchań. Kogoś przesłuchują. Udają dobrego i złego glinę.
Ładny zegarek.
A, to tradycyjny prezent dla naszych nowych poruczników. Każdego roku kupujemy taki sam z okazji awansów od dwudziestu lat. To bardzo dobry podarunek w takiej sytuacji, no i przy tym praktyczny. Może się pan dołożyć do funduszu, brakuje nam jeszcze kilku dolarów.
Dołóżmy się.
Proszę pogratulować ode mnie Larry'emu.
Na pewno nie zapomnę.
Kapitan Perry mówił, że pokaże mi pani mój gabinet.
Oczywiście. Proszę tędy.
<laughs> Piękny gabinet.
To? To mój gabinet?
Tu kazano mi pana przyprowadzić. Jakby co, wie pan, gdzie jestem.
Dobra, do roboty.
No i dobra, odpalamy swoje okularki.
Po pierwsze, zmienić gabinet.
Hmm, który tu wybrać? Ten? Pod wodą. A ten? Pustynia? Nie, na jakimś Marsie chyba. O, ten chyba będzie najfajniejszy.
Origami można kupić tylko w jednym sklepie. Brak odcisków i dowodów. Hmm, nie ma się na czym oprzeć. Hmm, popularny gatunek niczym nie pomoże. Orchidea to popularny kwiat do kupienia w każdej kwiaciarni.
Zabójca chyba jeździ Chevroletem Malibu z osiemdziesiątego trzeciego.
Ok, ślady mamy już wszystkie. Teraz akta. No, jak to otworzyć? Padem niby do góry.
Ten sam rytuał. W dłoni origami, na piersi orchidea. Ofiary znajdowane zawsze do sześciu godzin od chwili śmierci. To znaczy, że trzymano je przy życiu przez kilka dni, a potem topiono. Przepytano ponad trzy i pół tysiąca osób. Przesłuchano ponad setkę podejrzanych. Nie natrafiono na żaden trop. Zabójca jest biały, w wieku od trzydziestu do czterdziestu pięciu lat. Inteligentny, opanowany i stanowczy. Typ pedanta. Posiada samochód. Prawdopodobnie pracuje, ale ma swobodny czas pracy. Osiem ofiar w ciągu ostatnich trzech lat. Sami chłopcy w wieku od dziewięciu do trzynastu lat. Brak śladów przemocy. Ofiary znikały w miejscach publicznych w biały dzień. Żadnych świadków. Ciała znajdowane trzy do pięciu dni później. Utopione w deszczówce. Tam, gdzie znajdowano ciała, zawsze przebiega linia kolejowa. A wszystkie ofiary znikały jesienią. Zabójca szybko poczuł się pewnie. Swobodnie działa coraz dalej od miejsca zamieszkania. To utrudni stworzenie profilu geograficznego sprawcy.
Co nam tu jeszcze zostało? Otoczenie. To zmienimy sobie <clears throat> na las. Okej, nic więcej tu już nie mamy, więc wychodzimy z tego.
No nie, znowu. Powinienem się umyć. Muszę trochę wziąć. Zemdleję, jak będę walczył. Już dobrze. Na pewno dam radę. Wiem to.
Wszystko w porządku?
A gdzie ta toaleta? A, tu blisko.
Nikt, nikt nie może widzieć.
E, udało się. Spokojnie.
To porucznik Blake, panie Mars. Proszę powiedzieć, co się stało.
To było dziś po południu. Wybrałem się z synem Seanem do parku. Bawiliśmy się chwilę. Potem on chciał iść na karuzelę, więc usiadł na drewnianym koniu, a kiedy się odwróciłem, Seana już nie było.
O której dokładnie weszliście do parku? Proszę sobie przypomnieć, panie Mars, liczy się każdy szczegół.
To musiało być kwadrans po piątej, chyba nie pamiętam dokładnie.
Co miał na sobie pański syn, gdy zniknął?
Miał na sobie kurtkę.
Zielona, beżowa, brązowa, czarna.
Czarną kurtkę.
Jaką czarną kurtkę? Nie zdążyłem wybrać.
No i spodnie. Zielone spodnie.
Czyli Sean zniknął, a pan nic nie widział. Nie był pan z nim przy karuzeli?
No tak, ale wcale nie odchodziłem. Patrzyłem na karuzelę i...
Jak Sean mógł zniknąć, skoro był pan tam i obserwował karuzelę?
Nie wiem. Nie rozumiem tego.
Twierdzi pan, że po szkole zabrał pan syna do parku. Zaginięcie zgłosił pan o dwudziestej piętnaście. Czemu zwlekał pan z zawiadomieniem policji?
Szukałem go po całej okolicy. Przecież nie mógł się za bardzo oddalić.
Panie Mars, czy Sean miał jakieś problemy, kłopoty? Jakikolwiek powód, dla którego mógłby uciec?
Ech, nie, nie wydaje mi się.
Żadnych problemów w szkole? Żadnych konfliktów między panem a pańską żoną?
Ech, nie, nic wartego uwagi.
W porządku. Na razie nie mam więcej pytań. Może pan iść, panie Mars. W nocy będziemy szukać dalej. W razie wątpliwości skontaktujemy się.
E, czy myśli pan, że zabójca z origami...
Okej. Pański syn pewnie uciekł i za kilka godzin sam się odnajdzie.
A co jeśli to zabójca z origami?
Wtedy mamy około czterech dni, żeby go uratować.
Niedobrze.
Dowiedzieli się czegoś?
Nie, jeszcze nie, ale będą szukać całą noc.
Myślą. Czy myślą, że to zabójca z origami?
Na razie nie można tego stwierdzić, ale to jest możliwe.
Jak to się stało, Ethan? Zostawiłeś Seana samego? Nie powinieneś spuszczać go z oczu. Na miłość boską, czy tak ciężko jest upilnować dziecko w parku? Czemu go zostawiłeś, Ethan? Czemu? Nie dość, że straciłeś Jasona? Przepraszam. Nie to chciałam powiedzieć. Bardzo mi go brak. To za wiele.
Okej, zmieniamy postać na naszego detektywa.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór panu. Mogę w czymś pomóc?
Na to liczę. Nazywam się Scott Shelby, jestem prywatnym detektywem. Badam sprawę zabójcy z origami. Chciałbym zadać panu parę pytań.
Mój syn nie żyje, panie Shelby. Nie mam nic do dodania.
Ja też straciłem bliską osobę. Wiem, co pan czuje.
Więc sam pan rozumie, że nie chcę z nikim o tym mówić.
Zabójca porwał kolejną ofiarę. Dziesięcioletni chłopiec. Jak twój syn, Reza. Mam cztery dni, zanim jego ciało zostanie znalezione na jakimś odludziu.
Nie zrobiono nic, by ratować mego syna. Teraz proszę wyjść. Proszę stąd iść.
A ma pan inhalatory? Skończył mi się. A tak przynajmniej nie wyjdę z pustymi rękami.
Na samym końcu, po prawej.
Dzięki.
No to popylamy po inhalatory. Ale ma syf w tym sklepie. Dobra, są.
Dobry wieczór panu. Szuka pan może czegoś konkretnego?
Otwieraj, kurwa, kasę. Nie próbuj żadnych numerów. Otwieraj kasę, jebany capie. Cała forsa na ladę. Głuchy jesteś czy co? Otwierasz, kurwa, tę kasę czy nie?
Nie, proszę. Nie ma pan prawa mnie okradać. Bardzo ciężko na to pracowałem. Nic nie dam.
Coś ty powiedział? Pojebało cię, capie? Nie czaisz, co? Myślisz, że to kurwa żart. Nie fikaj, bo ci wyjebie z gnata. No już!
Nie okradnie pan mojego sklepu. To moje pieniądze. Proszę stąd wyjść, zanim będzie za późno.
Nie zawracaj, tylko nie zawracaj.
Jezu, co za przypał! Otwieraj kasę! Bo cię kurwa zabiję! Hej ty! Chodź tu! Mówię, chodź tu już! Nie ruszaj się!
No i ciekawe, czy teraz mogę zginąć, czy nie.
Ręce do góry! Łapy w górę, bo strzelam!
Nie dam żadnych łap w górę.
Głuchy jesteś? Powiedziałem ręce do góry! Ostrzegam cię, strzelę!
A strzelaj.
Jak nie podniesiesz kurwa rąk do góry, to zginiesz! Nie żartuję, koleś, rozpierdolę ci łeb!
No dawaj, dawaj. Wow, strzelił. Ale tylko chyba w rękę.
Proszę się nie ruszać. Wezwę karetkę.
Nie trzeba, nic mi nie jest. Kula tylko zadrasnęła ramię.
Nie masz szczęścia. Jak nie pobity, to postrzelony.
Cholerny gówniarz. Nawet broni nie potrafi użyć.
Dziękuję panu za pomoc. Nie wiem, co by było, gdyby nie pan. Kiedy mój synek, Reza, zniknął, dostałem list, a w nim kwit z przechowalni. W skrytce znalazłem to pudełko. Nie wiem, co to wszystko znaczy, ale to chyba jakaś wiadomość od człowieka, który odebrał mi syna.
E, mogę?
Kolejne origami, czy co? A jak?
Proszę wziąć to pudełko, może się panu przyda w śledztwie. Mnie nie pomogło uratować Rezy, ale może panu pomoże odszukać czyjegoś syna. Panie Shelby, wydawało mi się, że w tym miejscu nie można trafić na dobrych ludzi. Ale teraz widzę, że się myliłem.
Zmieniamy na kolejną postać. Ok, i na tym zakończymy ten odcinek. A oczywiście zapraszam Was na kolejne. Tymczasem na razie, cześć.